Za mną zabawy dla dzieci, bajkowe show, a z drugiej strony tor poślizgowy. Poślizgi możecie dziś ćwiczyć zupełnie za darmo z ekspertami ze Skoda Autodrom. Ja za chwilę przejadę się i zobaczycie, jakie przed nami emocje.
No i dodaję gazu, ratuję się coraz szybciej jadąc.
Wiedziałam, że to będzie fajne.
Na końcu było już siedemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Aha, nie bardzo.
Bezpieczne? Niekoniecznie, bo po całej macie lataliśmy.
Żyję. A ty?
A tutaj jest dwadzieścia metrów szeroka mata.
Tak.
Normalnie droga obok jest osiem metrów, tak?
Tam był Witek. Ale to było jak teraz.
Teraz pojedziemy i e, kierowca nie zrobi nic, nic po prostu. No, zamrze za kierownicą, nic nie będzie robił, kompletnie się nie będzie ratował, nie?
Jeszcze raz. A później z, z moim tatą mieliśmy.
Tak, potem pojedziecie jeszcze z tatą. Jedziemy, nic nie robię. Zamarłem, wpadłem do rowu i wyleciałem z powrotem, nie?
To jest trudne, tak kierować.
No zobaczycie, jak się robi wszystko prawidłowo, e, tak jak powinno.
A ile lat pan musiał tak trenować?
E, ja nie pamiętam, od kiedy jeżdżę samochodem. E, a teraz zrobię to wszystko prawidłowo, czyli i nałożę kontrę kierownicą, czyli będę starał się trafić kołami w tą stronę, w którą chcę dalej jechać. Jak również będę hamował maksymalnie mocno awaryjnie, żeby auto ustabilizować systemami.
A z moim tatą?
Pojedzie to, to dokładnie to samo. Musimy poczekać, aż kolega wróci.
To ile mi razy, razy się przejedziemy?
W sumie sześć.
O, fajnie. Sobie sześć. Ja. Dwójka. Jak jest?
I nawet z takiego mocnego bocznego uślizgu A B S nas wyciągnął. Stoimy idealnie w kierunku, w którym jechaliśmy. Nie zjechaliśmy z drogi nawet o centymetr. Nie?
Mhm. Oprócz tego, że zapraszamy do Skoda Autodrom, to jakby Pan mógł zdefiniować, co zrobić ma kierowca?
Przyjechać do nas na szkolenie, nie kombinować samemu, bo samemu można sobie zrobić po prostu krzywdę.
To ja przyjadę do pana.
Paweł Kurpiewski, Dzień Dziecka w Skoda Autolab, Fotelik Info i Skoda zaprasza. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.